Siemanko widzowie w kolejnym odcinku. I dzisiaj zobaczcie. Tutaj robimy tak. Jesteśmy w tym dokładnie tutaj miejscu. I z tego miejsca musimy dostać się do tego miejsca, a z tego miejsca musimy się dostać do tego miejsca. I tak w kółko zrobimy. Mam też taką kierownicę do grania. Może ktoś będzie wiedział, o co chodzi. Dam jej nazwę w opisie. I jeszcze, o, najważniejszego zapomniałem dodać. Nie jedziemy tylko maluchem, tylko co? 2 minuty. Biorę losowe, no znaczy nie losowe, tylko przeze mnie wybrane auto, które w późniejszej drodze z powrotem już nie będę mógł używać. Czy na przykład, nie wiem. O kurcze! I się silnik mi w maluchu chyba popsuł. Dobra. Ja już nie chcę malucha. Powiem jedno. Maluch mnie tylko spowalnia tym. Wolno, trochę wolno, jeszcze minutę muszę nim wytrzymać. I tą kierownicę, powiem tak, opłaca się kupić, tylko najpierw przemyślcie, gdzie ją postawić też, bo jakby można sobie kupić, tylko jak ktoś ma dwa monitory, okej, nie? Tylko że jak ktoś ma jeden monitor, to już tak nie jest fajnie, bo musicie odkręcać kierownicę. Zaraz zrobię shorta, jak ja tam robię sobie. I po prostu jeszcze drugi plus do tej kierownicy, że uczysz się jeździć autem. Jak ktoś na przykład z jakim jeszcze dzieckiem, tak samo jak ja, albo dorosłym, który jeszcze nie zdał prawa jazdy, na przykład, że komuś nie idzie, to polecam sobie kupić grę BeamNG Drive z tą, no po prostu kierownicę. I czas się skończył, więc zmieniamy auto na jakie tylko zechcę. I zmienimy na Hirochi, bo jest dosyć fajne, szybkie, tylko że później będzie już problem. Czas leci, bo Po prostu już tego bo to jest auto dosyć szybkie i nie będę mógł go nie wybierać na jakichś pustych drogach, jak będzie, więc no chyba, że zdążę w 2 minuty na jakąś pustą drogę. Fajnie by było, jakbym zdążył w 2 minuty na pustą drogę. I bym zapomniał. Muszę wykręcić, tak żebym tego ustawiam ruch drogowy. Od razu ją skręcam. O kurczę, dobra. To się nie zalicza, bo od teraz, bo zapomniałam powiedzieć, mam już 3 odrodzenia auta. Czyli 3 razy mogę sobie naprawić auto. Więc no. Aha. Po środku drogi jechał. Ciekawe czy... Nie, nie dam rady jechać. Dobra. Żeby nie tracić na reperowaniu auta, poczekam sobie te parę sekund, bo tam 10-15 sekund. Czekam. Jest 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i tutaj już liczy. Więc teraz bierzemy sobie kolejne autko. Teraz wezmę to jest szybkie i ma automatyczną skrzynię biegów, więc jest fajne. Tylko tak, żebym jeszcze jakoś tu wykręcił, bo jak tak to kurczę, będę musiał zrobić tak, że tam gdzieś nawrócę. Bo inaczej no nie wiem, czy by były jakieś szanse na to, dobra. I pewnie się zaraz cofnę o bardzo długi czas. Dobra, po prostu wyjdę z auta i się tu zrespię, bo ciężko by było tak zrobić. Gdzieś jakoś nawrócić. Przepraszam.
Miałem wziąć to. Żebym miał automatyczną skrzynię biegów, więc tutaj i jedziemy. Czas leci. Tutaj na dole widzę jakąś autostradę. Mam nadzieję, że będę nią jechał. Proszę jedź. Jeszcze, żebyś wytrzymał do końca. No, minutę, żebyś jeszcze wytrzymał. Proszę cię, proszę cię, proszę cię, proszę cię. Proszę cię, proszę cię, proszę cię. Nie dam rady. Po raz pierwszy używam naprawy. Okej. I ruszył. Mi się nic nie stało. No to ja mu urwałem lusterko. Dobra, pusta droga. Trzeci bieg wrzucony. Dobra, czas się skończył. No, wybieram sobie kolejne auto, trochę jakieś wolne wybiorę, żeby nie było, że jakieś szybkie wybieram, więc. Wydra się w tym odcinku nie liczy. Weźmiemy sobie tego pana i wezmę tak dla beki tego najszybszego. Tak zobaczymy. No zobaczymy, jak będzie. Okej, szybki jest. Na pierwszym biegu, zobaczcie. Tak, jak to szybkie.
No, zderzak mi się go wczepił. Zderzak. Panie byle, że się na drzewo nie wjechał. O, no, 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 no. Dobra, no i jednak trzy naprawy to jest niemożliwe dla mnie, bo no widać, co się dzieje przy jednej naprawie u mnie. Później parę minut później kolejna, bo za dużo gazu dodaję. Dobra, to było już bym też niestety zmarnował. Naprawy. Żadnej naprawy nie mam. Nie, żeby mi się nie stało. Dobra. To gdzie ja jadę? O, znowu kierownica mi odpadła. Wstrzymam stopem, żeby nie było. No Jezus. Nie wiem, co mi się dzieje z tym. Ale trudno.
Podjechałem wreszcie. Więc czas z powrotem leci. Wznawiamy czas. No, a ja postaram się nie rozbijać, bo już widzę minus szybkich aut. Zostawi. Jak za szybko dasz im na gaz, to one od razu wpadają w kosmos. Fajne wyprzedzenia. 8 sekund tego autka. Koniec. Teraz wybieramy kolejne auto. Teraz już wolne. Mówiąc, żeby było jakieś nie za wolne, ale wolne. Pigeona weźmiemy. <laughs> Start cleanera jadącego 100 km na godzinę. Przynajmniej ma automatyczną skrzynię biegów. Jezus Chrystus, jakie to wolne. Co ja wziąłem? Czas leci. Bo się trochę zapomniałem. O nie, o nie, o nie, o nie, o. Okej, dobra. Prawie nic się nie stało.
I dojechaliśmy do celu. Więc trzymam stoper i z powrotem musimy dojechać tu. Tu. Inną trasą ja bym wolał. To tu. Dojeżdżamy, tu jest git. Teraz bez żadnych zmieniania aut. Usuwam licznik. Biorę jedno fajne auto. Nic już więcej nie robię. Tylko jadę. O kurczę, o kurczę, o kurczę. Bo tu jadę i nakręcę. Więc jak będą jakieś puste drogi, to sobie tak na szybko pojadę. O, daj mnie go wyprzedzić tego pomarańczowego, bo tak wolno jedzie. O, no to szybciej trzeba jechać. Prawie. Jedź! No jedź!
Ledwo by zdążyłem. I jakby powiem jedno, zakup takiej kierownicy moim zdaniem się opłaca. Fajne jest. Bo i do Robloxa możemy zamontować, do Polish Car Driving, jeżeli ktoś gra. O nie, o nie, muszę to naprawić. Okej, ale już tutaj. Okej, szybkie to auto jest jednak. Zobacz, jazda też w górę, górę, górę i daje tam 200 na godzinę chyba. No jedź! Dobra, trzeci. W takiej drodze 100 km jechać. Dobra, szybciej sobie to. O ej! Typek, typek, typek. Nie fajnie się stało. Fuck. Nie. Zostanie do jutra. Fuck. 200 na godzinę jedzie. To już jest szybkość wystarczająca, żeby można trafić tego.
200 na godzinę. Ja takim tempem wrócę w tak szybkim czasie. 170. Aj. Nie wyhamowałem. Może za jakiś czas i spróbujemy zrobić tak, że będą odcinki z piątek, sobotę, niedzielę i w tygodniu też będą wrzucane. Ale to już tak randomowo. Co tak pomyślałem, ale już zaraz jesteśmy. Jestem w celu. Dojechaliśmy, my. Dojechaliśmy. O, jeszcze tutaj trochę, no tam. Tam i jesteśmy. Jesteśmy, więc na ten odcinek to już na koniec, więc pa pa, widzowie!